Witam Państwa dzisiaj w Totalnej Biologii Bez Granic. Dzisiaj mamy zawał serca, część trzecia. Informacje podstawowe. U przeciętnego zwierzęcia w biologicznym aspekcie żeńskiej psychologii w okresie rui zauważalna jest instynktowna potrzeba opieki, ochrony, zapewnienia pożywienia i bezpieczeństwa, tak aby samica mogła zająć się jedynie wydaniem na świat potomstwa i zaspokojeniem jego potrzeb. Można powiedzieć, że są to warunki konieczne do stworzenia w przyszłości terytorium czy gniazda. Wszystko, co można zinterpretować jako źródło uczucia, niedostatku czy frustracji u biologicznej ludzkiej samicy w związku z poczuciem bycia ważną, z okazywaniem jej uwagi, czułości w relacjach seksualnych, może wywołać ten konflikt. W wstrząsie wywołanym tym konfliktem zawarty jest element frustracji i rozpaczy, często nawet prowadzącym do poczucia, że jest się nikim, zwłaszcza dla partnera, że nikogo się nie obchodzi. Innym niezwykle ważnym elementem, który daje się wyraźnie zauważyć i dość często przejawia się u mężczyzn, dotykając żył wieńcowych z prawej strony serca. Jest to zależność, w których przypadkach połączona z fizycznym lub psychicznym cierpieniem. Może to być to także wzajemna zależność w związku z partnerem, który w naszej opinii jest zbyt apodyktyczny lub obojętny. Na przykład praworęczny mężczyzna po andropauzie wraca do domu po kilkumiesięcznym pobycie w szpitalu. Przez ten okres nie mógł znieść tego, że jego żona wszystkim się zajmowała, podczas gdy zawsze to on podejmował wszystkie decyzje. Miesiąc po powrocie do domu rozwiązanie konfliktu przechodzi zator tętnicy płucnej. Wstrząs jest bardzo głęboki i wiąże się z uczuciem ogromnego smutku, niedostatku, frustracji i całkowitego porzucenia. U kobiet przejawia się on nie tylko w żyłach wieńcowych, ale również w szyjce macicy. Sympatykonia. Spadek masy ciała, owrzodzenia wewnętrznej błony żył wieńcowej i szyjki macicy, nieznaczny ból w sercu, ucisk w klatce piersiowej. Ból zawsze jest oznaką sympatykonii i nigdy nie prowadzi do śmierci. A. Owrzodzenie rakowe żył wieńcowych i lekkie dusznice u prawo- i leworęcznych. U praworęcznego mężczyzny o niskim poziomie testosteronu, starszego lub zniewieściałego, lub też w konstelacji schizofrenicznej. B. Jedynie u praworęcznych kobiet jednoczesne owrzodzenie rakowe szyjki lub ujścia macicy.
Z ontogenetycznego punktu widzenia normalnym przypadkiem powinna być osoba leworęczna, ponieważ w fazie aktywnej konfliktu leworęczna kobieta blokuje prawą męską półkulę. W dodatku, gdy cierpi na depresję, jej lewa półkula jest podwójnie aktywna na poziomie seksualnym. Ta hiperseksualność jest dla niej rozwiązaniem konfliktu frustracji seksualnej. Podobnie leworęczny mężczyzna w aktywnej fazie biologicznego konfliktu terytorialnego blokuje lewą żeńską półkulę mózgu i staje się hipermęski. Jest więc lepiej niż mężczyzna praworęczny przystosowany do rozwiązania tego akurat konfliktu. Jednak w przeciwieństwie do praworęcznego mężczyzna leworęczny nie ma lub nie chce uznać możliwości odsunięcia się do drugiego szeregu i zrównoważenia konfliktu ze względu na blokadę lewej półkuli musi walczyć do końca. Wakatonia, faza naprawcza. Gdy tylko rozpoczyna się proces zdrowienia, ból znika, pojawia się natomiast obrzmienie śluzówki żył wieńcowych. Od 2 do 5 tygodni po konflikcie ma miejsce kryzys epileptoidalny. Ostra niewydolność serca i zawał prawej części mięśnia sercowego, mylnie interpretowany jako zator tętnicy płucnej. Ponieważ akcja serca zostaje zatrzymana, powstaje zastój tętnicy płucnej i naczyniach włosowatych transportujących krew żylną. W tym samym czasie pojawia się również prawdziwy zator zakrzep. Nie pochodzi on jednak, jak do tej pory uważano, z jakiejś oddalonej żyły w nodze, a z odbudowanych ubytków w żyłach wieńcowych. Żyły te wiodą do prawego przedsionka, gdzie pojawiają się kolejne zatory wywołane przez fragmenty skrzepliny odczepiające się od ścian odbudowanych naczyń. Zablokowane zostają pojedyncze odgałęzienia tętnicy płucnej. Następuje nagle zatrzymanie pracy lewej komory serca i nagromadzenie krwi we wcześniejszych odcinku układu oraz ostry obrzęk płuc. Pojawia się tachykardia, drgawki, uczucie zagrożenia, trudności w oddychaniu, centralizacja krążenia. Bardziej od zatoru tętnicy płucnej, prawostronnego zawału serca, który często nawet pozostaje niezauważony, widoczne są objawy raka szyjki macicy, pojawiają się krwawienia, czyli oznaka naprawcza, pochodzące z ubytków w szyjce macicy. Powstają miesiączki i owulacje. Jeśli faza naprawcza zostanie doprowadzona do końca, możliwe jest zwykle zajście w ciążę.
W przypadku, gdy konflikt trwał ponad 6 miesięcy lub pojawiają się nawroty, wzrasta ryzyko śmierci. Od uszkodzonych ścian naczyń zaczynają odrywać się fragmenty skrzepu, które następnie przedostają się do prawego przedsionka i komory. Pojawia się migotanie, praca serca zatrzymuje się na ułamek sekundy. W rezultacie krew zatrzymana w pewnej części serca gęstnieje i dostanie się do płuc, blokuje łożysko włośniczkowe, a co za tym idzie cały proces wymiany gazowej. Sekcja zwłok wykazuje obecność skrzepów krwi w płucach, skrzepy w płucach i fragmenty odrywające się od uszkodzonych ścian żył, zator tętnicy płucnej. Nie zawsze prowadzi on do śmierci. Czasem pozostała część płuc z powodzeniem przejmuje funkcję zablokowanych obszarów. Śmierć częściej spowodowana jest obrzękiem ośrodka w mózgu. Gdy konflikt terytorialny jest bardzo poważny, każdy mały krok na drodze do rozwiązania wywołuje niewielki zawał, zator, tachykardię. Jeżeli konflikt jest w stanie równowagi, zawieszenia, doświadczająca go osoba nie umrze. W niektórych afrykańskich plemionach wszyscy mężczyźni, z wyjątkiem jednego wodza, doświadczają zawieszonego konfliktu terytorialnego, umysłowej kastracji, nie są zainteresowani kobietami. W naturze zawał serca w zasadzie nie istnieje. Jeleń walczący o terytorium jest wyjątkiem. Wilk stojący niżej w hierarchii instynktownie unika walki o przywództwo. Dlatego nieświadomie chroni się przed zawałem. Ludzie utracili ten instynkt. Hormony żeńskie chronią kobietę przed zakrzepicą tętnic wieńcowych wychodzących z lewej komory, a męskie chronią mężczyznę przed zakrzepicą żył wieńcowych wychodzących do prawego przedsionka. Na przykład pewna kobieta ma wrażenie, że spędziła z mężem wyjątkowo upojną noc. On jednak mówi jej, że było zupełnie zwyczajnie. Kobieta przeżywa więc konflikt frustracji seksualnej przejawiający się w postaci rakowatego owrzodzenia szyjki macicy, jak wykazała biopsja, oraz ubytków w żyłach wieńcowych. Rozwiązuje konflikt rozstając się z mężem i przeżywa zator płucny, efekt kryzysu epileptoidalnego. Przeprowadzone 3 miesiące później badanie cytologiczne wykazało, że jest zdrowa.
Mięsień sercowy, konflikty, zawał serca równa się zawał mięśnia sercowego. Zawał mięśnia sercowego nie należy mylić z zatorem naczyń wieńcowatych. Jest to nowa mezoderma, istota biała lewej półkuli dla lewej części serca, prawej półkuli dla prawej części serca. Wyjątek spowodowany odwróceniem serca w okresie płodowym. Faza aktywna, owrzodzenie, martwica mięśnia prążkowanego, najbardziej widoczne w komorach. Faza naprawcza, ostry zawał serca podczas kryzysu epileptoidalnego. W tym czasie trwa namnażanie komórek mające na celu odwrócenie procesu martwiczego. Jeśli powstanie znaczna ilość nowej tkanki, a nie nastąpi wyraźny kryzys, może zostać zdiagnozowany nowotwór naczyniakomięsak. Konflikt. Całkowite przytłoczenie w związku z rodzicem, dzieckiem, partnerem. Utrata terytorium w poczuciu bezsilności. Konflikt obniżenia poczucia własnej wartości związany z możliwościami serca. Główny wydźwięk dla serca to miłość dzieci do rodziców, rodziców do dzieci, między kochankami, symboliczna, funkcjonalna, traumatyczna. Lateralność to jest osoba praworęczna, lewostronny zawał mięśnia sercowego wywołany uczuciem przytłoczenia w związku z partnerem. Prawostronny zawał mięśnia sercowego wywołany uczuciem przytłoczenia w związku z rodzicem, dzieckiem. Osoba leworęczna, lewostronny zawał wywołany konfliktem rodzic-dziecko, prawostronny zawał wywołany konfliktem związanym z partnerem. Osierdzie. Jest to międzybłonek osierdzia, stara mezoderma, środkowa część móżdżku, a móżdżek ma funkcje ochronne. Zgodnie z zasadą naprzemienną prawa strona kontroluje lewą, a lewa kontroluje prawą. Faza aktywna, namnażające się komórki tworzą płaską narośl chroniącą integralność skóry serca. Należy wziąć pod uwagę, że ognisko w mózgu znajduje się w innym miejscu dla prawej i lewej połowy worka osierdziowego. Faza naprawcza to jest rozkład nowotworu z wykorzystaniem prątków gruźlicy, jeśli są obecne. Należy uważać, czy nie pojawi się wysięg osierdziowy w całym worku osierdziowym lub jedynie w połowie, jeśli embrionalny podział osierdzia jest zachowany. Może on być źródłem nowego konfliktu, który przyczyni się do powstania błędnego koła, co nasili niewydolność serca, zapalenie osierdzia. Uwaga na tamponadę serca może doprowadzić do śmierci, duszności.
Konflikt, atak na serce. Wydarzenie związane w sensie dosłownym lub przynośnym z sercem. Na przykład lekarz mówi: ma pan chore serce, ma pan niewydolność serca. Obawiam się, że przeszedł pan rozległy zawał serca. Musimy jak najszybciej zaoperować pańskie serce. Konflikt. Kobieta, której mąż przeszedł zawał serca, choruje na zapalenie osierdzia po uporaniu się z obawą o jego serce. Złodziej grozi ofiarze nożem lub pistoletem, przystawiając do piersi. Kilka tygodni później pojawia się u tej osoby zapalenie osierdzia. Osierdzie jest workiem chroniącym serce. Lekarze jako przyczynę wysięku osierdziowego podają często niewydolność serca. Jak na ironię, takie stwierdzenie może wywołać nowy wstrząs, konflikt diagnozy i skłonić mózg do wytworzenia nowego międzybłoniaka. Krótkotrwały, niewielki obrzęk może pojawić się w fazie leczenia dowolnej choroby. Nie należy się nim niepokoić. Jeżeli jednak obrzęk jest bardzo rozległy i utrzymuje się przez długi czas, powinniśmy założyć, że za to nagromadzenie płynu odpowiedzialny jest dodatkowy, niezależny konflikt. Dr Hamer określa takie zjawisko mianem zespołu. W jego powstaniu uczestniczą kanaliki zbiorcze nerek. Obrzęk kończyn dolnych. Jest to zapalenie osierdzia, prowadzi do zaburzenia powrotu krwi żylnej do serca, co wywołuje obrzęk kończyn. W dodatku z powodu trudności w oddychaniu pacjent przestaje radzić sobie z wchodzeniem po schodach. Sytuacja ta wywołuje ruchowe obniżenie wartości. Może ono doprowadzić do martwicy naczyń krwionośnych lub limfatycznych w nogach. Często są to konflikty obniżenia wartości związane z nogami i stopami. Gdy tylko pacjent odzyska sprawność, znów może chodzić. Tkanki zaczynają się odbudowywać. Może pojawić się opuchlizna wywołana lekkim zapaleniem żył lub węzłów chłonnych. Tradycyjnie wykształcony lekarz może stwierdzić, że jest to oznaka nawrotu niewydolności serca, choć w tym przypadku objawy są wynikiem rozwiązania konfliktu, nie mogą chodzić, lekarze prawdopodobnie zaleci pozostawienie w łóżku lub unieruchomienie chorego. Dolegliwości bólowe. Bardzo często ból serca w wyniku wywołuje panikę. Bardzo ważne jest zrównoważenie różnicy pomiędzy sercem a osierdziem. Każdy atak na serce aktywuje osierdzie. Na przykład atak wewnętrzny, ostry ból lub zewnętrzny, mylna diagnoza lekarza. Dzisiaj Państwa żegnam. Do zobaczenia następnym razem.